Bliżej jest nieokreślony termin, poważnie. Nie czuję, czy to ma być 5 minut, godzina czy 15 godzin. Stream do śmierci żab? Nie wiem. Albo żaby, albo ja. Pięknie idzie. O kurwa. <laughs> Już mnie boli. Błagam nie. <laughs> Co jest kur... Co to kurwa? Mogę wskoczyć na to jakoś? I kajtować na tym? Oka. Chodź tu maleńki. Ale jajca! Widi z tym!
Świetne wyczucie.
Jest kur... Nie! Kurwa mać! X-Gamerek na orzeźwienie? Weź, chcę żyć jeszcze. Kitek, delikatny proszę, kurwa!
Powiedz sobie, mogę wszystko.
Dobra, cicho. Jakbym sam miał stawiać na siebie pieniądze, to wiesz co bym zrobił? Chyba bym nie postawił. Jasny chuj!
Kurwa Witek, ile cię odpierdolilo, zaspałeś na maturę.
O chuj. <laughs> Sobie wyobrażam taką sytuację, mi się zasiedział tam jasny gwint, daj spokój. Czekam aż doskoczy. Nie da się. <laughs> Nie z kawuchą problem jest, tylko z tym kurwa palcem, no. Pierwszy raz mi palec spuchł. Przez R3. Kurde, po prostu jest krótszy i szerszy. No i jak próbuję nacisnąć i trzymam sprint, to kurde, tak jak się chyboczę. Mam nadzieję, że mi na bieżąco nie patchują tego bossa. Te miecze zajebane. Śpieszysz się za bardzo? Stary, naprawdę po takim czasie, jak widzisz na liczniku, śmiesz zaryzykować stwierdzeniem, że się śpieszę? Jak zabiję te dwie żaby i wyskoczy trzecia z czeluści, to pierdolę tę grę. Naprawdę. Uznam, że zostałem pokonany. Nie! Kurwa, dobrze. Kurwa! Się umyj? No, no. Po streamie będzie myte. Słońce w pokoju? No, nieczęsty widok.
Na punkcie ekskluzywności wsparciem swoim trzeba mieć.
Co? Aż mi się te bossy na kierownicy przypominają. Nie wiem, co to było. Wszystkiego najlepszego, jak ktoś ma urodziny. Wszystkiego dobrego. Co to był za atak? 900 śmierci, a nowe kombinacje widzę. Kurwa! Wystarczyło to przeskoczyć. 1000 śmierci? Równiutko? Niektóre gry souls-like'owe, calutkie, ze wszystkimi bossami łącznie, mobami i dojściem do bossów zajmowały mniej.
Jest finisher, kurwa, no, moc się odnowi. Od razu po finisherze. Kurwa, no nie mogłem, no. Serencjał, nie potencjał.
Chyba nie wyszło.
No chyba nie.
Dziś późno pójdę spać.
<laughs> Nie wiem jak to, myślałem, że da radę. Kurde, przeskoczyć. Nie. Autoatakami trzeba. Nie, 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 nie. Dobra, zrobimy go na skoku. Zaraz ult jest. One shot i się ult naładował. Muszę dostać hita. Nie. No, no. No, kurde, nie traf. Ale lucky. W sumie. Wydaje mi się, że ustawię taką godzinę, że próbuję do 20.
Chyba nie zadziałało.
Jak do 20 się nie uda, albo nie będzie jakiegoś podejścia, co mnie stiltuje, że trzeba jeszcze, to chyba to wznowię następnego razu. Inaczej, no ja bym jeszcze chętnie pograł. Już rzucałem. 18:59 to była. Co by się stało, gdybym teraz PoE włączył? Myślę, że byliby bardzo zadowoleni widzowie, jakbym włączył, bo to dobra gra jest. Miało być pięknie. A wyszło jak zwykle. I 6 stymów jest. Kleszcze. I kleszcze? O. Trzeba będzie podmienić pada na następnego streama już, bo ten kleszczy cały w rękach. I jak ze szkłem się obchodzić.
Daj z tym!
Ja cię błagam, kurwa. Już starczy. Można na blaster spróbować i zrobić jakimś cudem go zasięgowo, jak nastakuje. Jest ult. Trzeba zmienić na te miecze. Użyć ulta i walimy.
Co kurwa? Czemu tak? Przecież odskoczyłem i to daleko, bardzo! Widzowie, wiem, że niekoniecznie może wam się to podobać, ale niekoniecznie widzę sens w dalszym graniu, kurczę. Lepiej się wyspać i przejść to na wyspanego i będzie git. Bo nie za bardzo, przyznam szczerze, już sił mam. Posiedziałbym, ale no kurde, no muli mnie trochę. Więc wrócimy do tego. Niestety, no kurde, trochę brakło.